Tajemnica ostatnich chwil Jana Pawła drugiego. Kardynał Dziwisz przerywa milczenie po dwudziestu latach. Minęło dwadzieścia lat od śmierci Jana Pawła drugiego, a kardynał Stanisław Dziwisz, jego najbliższy współpracownik, zdecydował się ujawnić wzruszające szczegóły ostatnich dni papieża Polaka. drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku świat pożegnał przywódcę, który zmienił Kościół i historię. Msza przy łóżku, pożegnania z kardynałami i zwykłymi ludźmi, oto intymna opowieść o końcu pontyfikatu, który wstrząsnął Polską i światem. Dwie dekady ciszy otaczały ostatnie chwile Jana Pawła drugiego, aż do teraz. W dwudziestą rocznicę jego śmierci kardynał Stanisław Dziwisz, człowiek, który stał u boku papieża Polaka przez niemal cały jego pontyfikat, podzielił się głęboko osobistymi wspomnieniami w programie Poranny Ring. Jan Paweł drugi odszedł drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku, zamykając erę jednego z najważniejszych przywódców duchowych w dwudziestym wieku. Jego śmierć była nie tylko końcem dwudziestosiedmioletniego pontyfikatu, ale i symbolem końca epoki, która przyniosła Kościołowi odnowę, a Polsce i światu nadzieję na wolność. Karol Wojtyła, wybrany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku na pierwszego od ponad czterystu pięćdziesięciu lat papieża spoza Włoch, stał się mostem między Wschodem a Zachodem, inspirując miliony wiernych i wspierając pokojowe przemiany polityczne. U jego boku przez te wszystkie lata trwał Stanisław Dziwisz najpierw jako kapelan w Krakowie, a potem jako osobisty sekretarz w Watykanie, będąc świadkiem zarówno triumfów, jak i trudnych chwil, w tym zamachu na życie papieża w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. W rozmowie z porannym ringiem kardynał Dziwisz z pietyzmem odtworzył wydarzenia ostatniego dnia życia Jana Pawła drugiego rankiem drugiego kwietnia. Mimo ogromnego osłabienia, papież uczestniczył w specjalnej mszy odprawionej przy jego łóżku. Byliśmy przy Ojcu Świętym, który był absolutnie świadomy. Rozmawiał z nami. Ustaliliśmy, że odprawimy poranną mszę, w której będzie brał udział. Leżał w łóżku, był słaby, ale aktywnie uczestniczył, przyjmował komunię i powtarzał słowa konsekracji. To była koncelebra, wyjątkowa, wspominał kardynał. Ten moment, pełen powagi i duchowej bliskości, był dla obecnych znakiem, że papież przygotowuje się na przejście do wieczności. Po mszy rozpoczęły się pożegnania, które trwały cały dzień. Pierwszym dostojnikiem, który przybył, był kardynał Józef Ratzinger, ówczesny szef kolegium kardynalskiego, a późniejszy papież Benedykt szesnasty.
Przyszedł jako pierwszy z ważnych gości. Potem pojawili się inni kardynałowie, wikariusz Rzymu, współpracownicy. Ojciec Święty witał ich słowem dziękuję bardzo, podawali mu rękę, całowali ją. Był w pełni świadomy, relacjonował Dziwisz, podkreślając, że te były krótkie, ale pełne emocji. To, co najbardziej poruszyło kardynała, to wizyty prostych ludzi po dostojnikach. Po tych wyjątkowych współpracownikach przychodzili zwykli ludzie ci, którzy sprzątali, zamiatali apartament. Przychodzili ze łzami w oczach, bo za Jana Pawła drugiego Watykan był dla nich domem, opowiadał. Ten gest papieża, który nawet w ostatnich godzinach chciał być blisko swoich pracowników, ukazuje jego niezwykłą pokorę i miłość do ludzi. Atmosfera w apartamencie papieskim była nasycona smutkiem, ale i spokojem. Jan Paweł drugi, mimo bólu i wyczerpania, zachowywał pogodę ducha, wierząc w życie wieczne. Po pożegnaniach wyraził szczególną prośbę. Chciał, by towarzyszyło mu Słowo Boże. Poprosił o czytanie Pisma Świętego, by przygotować się do przejścia przez medytację i modlitwę. Był z nami ksiądz profesor Tadeusz Styczeń, następca Karola Wojtyły na katedrze w Lublinie. Czytał Ewangelię Święta Jana, dziewięć rozdziałów, po kolei. Papież słuchał, rozważał, modlił się, tak trwało to do wieczora, wspominał kardynał. Ten obraz umierający papież wsłuchujący się w słowa Ewangelii jest testamentem jego wiary i oddania. Śmierć Jana Pawła drugiego o godzinie dwudziestej jeden i trzydzieści siedem setnych wstrząsnęła Polską i światem. Dla Polaków była to strata ojca narodu, który swoją pierwszą pielgrzymką w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku tchnął w nich ducha wolności, wspierając Solidarność i przyczyniając się do upadku komunizmu. Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Tej ziemi. Te słowa z Placu Zwycięstwa w Warszawie stały się hymnem walki o niepodległość. Jego wpływ wykraczał jednak poza Polskę. Papież odwiedził ponad sto krajów, spotykał się z przywódcami, w tym z decydentami bloku wschodniego, podważając ich autorytet i inspirując pokojowe przemiany. Kardynał Dziwisz, będąc świadkiem tych wydarzeń, podkreśla, że ostatnie chwile Jana Pawła drugiego były odzwierciedleniem całego jego życia pełne pokory, bliskości z ludźmi i wiary w Boga. Po dwudziestu latach milczenia jego relacja rzuca nowe światło na intymność tego pożegnania, ukazując papieża nie tylko jako przywódcę, ale i człowieka, który do końca pozostał wierny swojej misji. Dziedzictwo Jana Pawła drugiego żyje w sercach milionów, a wspomnienia kardynała Dziwisza przypominają, jak wielką siłę miał ten pontyfikat zarówno w Watykanie, jak i na arenie globalnej.